Kiedy miałam 7 lat, w moim życiu pojawił się Bus. Wielki mieszaniec, wesoły, żywotny, wspaniały. Bez kręcenia nosem chodziłam z nim na spacer. Szczotkowanie jego wiecznie skołtunionej, rudawej sierści sprawiało mi czystą przyjemność. Mając do wyboru spotkania z koleżankami, a zajęcie się busem, najczęściej wybierałam busa. Widziałam, że moich rodziców nieco to martwi. Nie chcieli, bym została odludkiem. Mieszkaliśmy w odosobnionym domku w górach, rzadko kiedy ktoś nas odwiedzał. Siostra też trochę się martwiła. Jeśli będziesz tak traktowała tych parę kumpeli, jakie posiadasz, w końcu ockniesz się bez nich, ostrzegała. W tym roku kończyła 13 lat i w moich dziecięcych oczach była prawie dorosła. Miałam w niej przyjaciela, jakiego moi nieliczni towarzysze zabaw nigdy nie mieli w swoim rodzeństwie. Dlatego poważnie przemyślałam jej radę. Usiadłam przy busie, głaszcząc jego puszysty łeb. Powoli tłumaczyłam mu, jak bardzo jest dla mnie ważny, ale muszę poświęcić też trochę czasu swojemu życiu. Jego złote oczy patrzyły na mnie z powagą. Wiedziałam, że mnie zrozumiał. Siostra, widząc jak następnego dnia wychodzę pobawić się z dwiema koleżankami, uśmiechnęła się z aprobatą. Obiecała otoczyć busa opieką na czas mojej nieobecności. Gdy w progu odwróciłam głowę, by rzucić im ostatnie spojrzenie, widziałam ją przytuloną do psa. Szeptała coś prosto do jego włochatego ucha. Bus słuchał uważnie, a ona popatrzyła na mnie i puściła mi oczko. Opuściłam dom z przekonaniem, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. I faktycznie było. Jak to z dużymi psami bywa, nie żyją zbyt długo, niestety. Bus wkraczał w 11. rok życia, gdy kończyłam liceum. Lata z nim wspominam jako najszczęśliwsze w moim życiu. Jego niezmącona pogoda ducha dodawała mi sił, kiedy coś szło nie tak. Potrafił być wesoły, jak szczeniak, nawet podczas tych kilku rekonwalescencji. No właśnie, wtedy nie zastanawiałam się nad tym głębiej, ale teraz myślę, że parę incydentów było dziwnych. Moi rodzice nigdy nie przywiązywali zbytnio uwagi do busa, za co miałam do nich ogromny żal. Chyba spychali odpowiedzialność za psa na mnie i siostrę, no bo skoro tak bardzo chciałyśmy zwierzaka. Jednak długo nie mogłam im wybaczyć całkowity brak zainteresowania ciężko rannym busem. A nie był to jednorazowy przypadek, a 3 zdarzenia.
Pierwszy raz znaleźliśmy busa z ranami na grzbiecie dzień po mojej grypie. Miałam 10 lat. Leżałam wtedy 2 tygodnie z potężną gorączką, majaczyłam i wylewałam z siebie litry potu. Zmartwiona siostra siedziała przy mnie na zmianę z mamą. Tata dołączał do nich zaraz po powrocie z pracy. Nocami mama przysypiała na fotelu niedaleko mojego łóżka, a siostra wciąż trwała na posterunku. Rankiem miała sine kręgi pod oczami, ale nie ustawała w przecieraniu mi czoła, podawaniu wody czy po prostu trzymaniu mnie za rękę. Rodzice słowem nie skomentowali jej nieobecności w szkole. Chyba docenili, jak bardzo się dla mnie poświęcała. Ostatniej nocy mojej choroby gorączka osiągnęła stan krytyczny. Z powodu ulewy pogotowie nie mogło do nas dojechać. Błoto i stromy podjazd do naszego domku uczyniło górską drogę trasą nie do przebycia. Siostra opowiadała, że tata wisiał na telefonie, próbując zorganizować helikopter. Mama wykłócała się z dyspozytorem pogotowia, a ona po prostu siedziała przy mnie i odmawiała modlitwy, bo już nie wiedziała, co może zrobić. Pamiętam, otworzyłam na moment oczy tej nocy. Słyszałam głosy w tle, które mój otępiały umysł przekształcał w niezrozumiały bełkot, przypominający spowolnioną, zepsutą taśmę. Widziałam też moją siostrę. Szeroko otwarte oczy wpatrzone w przestrzeń, ręce splecione tak, że aż zbielały jej kłykcie, pot kapiący z jej rudej grzywki i mamrotane pod nosem z niewiarygodną szybkością słowa. Analizując ten widok, za bardzo na modlitwę mi to nie wyglądało. Następnego dnia poczułam się lepiej. Gorączka spadła, pogoda uległa poprawie, pogotowie dotarło. Ustalono, że nie ma konieczności zabierania mnie do szpitala. Uparłam się, by wyjść do busa. Siostra początkowo nie chciała o tym słyszeć. W końcu uległa, opatuliła mnie w 4 swetry, 2 pary skarpet, czapkę i szalik. Wyszłyśmy na ganek. Bus leżał na deskach, ciężko dysząc. Z ran na jego grzbiecie wypływała krew. Na szczęście obrażenia psa okazały się powierzchowne. Tata odmówił wezwania weterynarza. Nie mogłam zrozumieć dlaczego. Opatrzyliśmy busa z siostrą na własną rękę. Wyglądał tak, jakby coś go pokąsało. Wilki? W tych okolicach to niemożliwe. Z lisami poradziłby sobie bez problemów. Był kilka razy od nich większy. Inne psy?
Nigdy nie widzieliśmy bezpańskich zwierząt w pobliżu naszego domu. Sprawa pozostała zagadką. Kolejne incydenty z rannym busem zawsze miały miejsce w sytuacjach dla mojej rodziny kryzysowych. Drugi, gdy moja mama chorowała na raka. Wtedy bus został poważnie ranny, a tata dalej odmawiał wezwania weterynarza. Nigdy mu tego nie wybaczyłam. A trzeci, gdy w mojej pierwszej, wakacyjnej pracy zostałam oskarżona o kradzież. Były to mniej poważne obrażenia. Bus odszedł dzień po zdanym przeze mnie egzaminie na studia. Odszedł dosłownie, po prostu zniknął z ganku. Wołałam, szukałam dookoła domu i w lesie. Bezskutecznie. Wiesz, stare słonie, gdy czują, że śmierć się zbliża, oddalają się w jakieś ustronne miejsce, by tam umrzeć. Powiedziała siostra, a ja zrozpaczona waliłam pięścią w mur, nie wiedząc już co robić. Pewnie bus postąpił podobnie. Chciał oszczędzić tego widoku. Potem przytuliła mnie i wyszeptała w moje ramię coś niezrozumiałego. Wybacz rozdwojenie, brakło mi już sił. Nie pozostało mi nic innego, jak przyjąć jej wytłumaczenie do wiadomości. Przynajmniej pozornie. Wyjechałam kontynuować naukę do miasta, gdzie mieszkała i pracowała już pewien czas moja siostra. Jednak za każdym razem, gdy wracałam do domu, wybierałam się na długi spacer po lesie, z niknącą nadzieją, że może napotkam cudem miejsce doczesnego spoczynku busa. Nigdy nie dopisało mi szczęście. Siostra pomogła wynająć w mieście przytulne mieszkanko na parterze odludnego domku. Wiedziała, że po 20 latach spędzonych w górskim odosobnieniu ciężko mi będzie przestawić się na dzielenie lokum ze współlokatorami. Jedyne, co mi przeszkadzało, to walczące od czasu do czasu tuż pod moimi drzwiami psy. Zdarzyło się to raz, dwa razy w miesiącu, zwykle gdy byłam chora lub biedziłam się nad jakimś życiowym problemem. Taka złośliwość losu. Poinformowana o tym siostra zbyła mnie, mówiąc, że w mieście niestety pełno jest bezpańskich psów. To smutne, ale nie można zbyt wiele na to poradzić. Martwiłam się o nią. Coraz gorzej wyglądała. Schudła, zbladła. Często miała poranione ręce. Gdy pytałam o powód, wzruszała ramionami. Taka specyfika pracy. I ucinała temat. Teraz zastanawiam się, dlaczego nigdy nie spytałam, gdzie właściwie jest zatrudniona.
3 miesiące temu hałas za drzwiami przypominał regularną wojnę w dżungli. Przerażona nie na żarty, postanowiłam kupić dobrą kamerę przemysłową. Zamontowałam ją tego samego dnia po zakupie. Zainstalowałam potrzebne oprogramowanie, by móc obserwować, co tam się dzieje. Rozpoczęłam też poszukiwania innego lokum. Już wolę współlokatorów, a nie hordę z piekła rodem zza drzwi. W tamtym okresie moje życie zaczęło zmierzać ku równi pochyłej. Studia okazały się trudniejsze niż sądziłam. Chłopak, któremu oddałam serce i sporą część gotówki, ulotnił się z obiema rzeczami. Na dodatek wykryto u mnie paskudną chorobę dziedziczną, która osłabiała mnie dzień po dniu. Walki na zewnątrz ustały na chwilę. Zamiast tego dzień w dzień słyszałam powolne skrobanie, jakby psy ostrożnie badały, jak wytrzymałe jest drewno, z którego zrobione są moje drzwi. Doprowadzało mnie to do szału i paranoi jednocześnie. Bałam się nadejścia nocy, bałam się, że w końcu wejdą do domu. Nie mogłam złapać mojej siostry. Nie odpowiadała na zostawione przeze mnie wiadomości. Chciałam, by mnie pocieszyła, by była przy mnie jak w dzieciństwie. Samotność otaczała mnie gęstym kokonem. W końcu przyszła. Jeszcze chudsza i bledsza niż ostatnio. Przeraziłam się. Byłam chora. Uspokajająco pogładziła mnie po policzku. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Gdy wymieniłyśmy uściski na pożegnanie, zauważyłam bandaż wystający spod swetra. Miała nim owinięty chyba cały tors. Zniknęła, nim zdążyłam ją o to spytać. Tego wieczoru horda wróciła. Usłyszałam warkot głęboki jak trzęsienie ziemi. Rzuciłam się sprawdzić, czy drzwi na pewno są zamknięte. Potem uruchomiłam laptop i podgląd z kamer. To, co zobaczyłam. Od strony zacienionego ogrodu skradało się ku domowi zwierzę. Nie pies, nie wilk, nie lis. Było olbrzymie, pokryte skołtunionym futrem. Grzbiet miało usiany licznymi starymi i świeżymi ranami. Płonęły mu oczy. Z potężnej paszczy kapała czarna ślina. Ten widok, choć przerażający, jeszcze bym zniosła. Mowę odebrało mi co innego. Na ganku stała moja siostra. Naga, z bandażem oplatającym tors i biodra. Dopiero teraz dostrzegłam, jak wiele blizn pokrywa jej ciało, jak bardzo jest chuda.
Patrzyła na poczwarę, odpowiadając jej równie głębokim, ostrzegawczym warknięciem. Potem padła na kolana. Jej rude włosy okryły ją od stóp do głów. Twarz wydłużyła się w pysk, który natychmiast ukazał rząd potężnych zębów. Zamiast kończyn miała łapy, silne i mocne, chociaż wychudzone. Miałam przed oczami busa. Zmartwiała obserwowałam jej i jego poczynania. Potwór rzucił się w stronę drzwi. Moja siostra w ciele busa odbiła go. Potoczyli się po trawie. Bus wczepił się przeciwnikowi w gardło. Maszkara zawyła przenikliwie i machnęła łapą. Bus uderzył w ścianę domu. Po chwili wstał na chwiejnych łapach. Potrząsnął głową, przyjął pozycję obronną. Poczwara chodziła powoli to w jedną, to w drugą, jakby z namysłem. Bus, moja siostra, zadała mu poważną ranę, ale bestia widziała, jak bardzo mój strażnik jest słaby. Postanowiła wziąć go na przeczekanie. Bus nie zamierzał bezczynnie czekać na śmierć. Gdy tylko potwór wykonywał zwrot, by znów odbyć rundkę, przez co na sekundę stracił strażnika z oczu, jednym skokiem znalazł się na kosmatym karku. Bestia wrzeszczała, machając łapami. Ostre pazury wyrywały kawały ciała z grzbietu busa, ale ten uparcie trzymał kark przeciwnika, zaciskając potężne szczęki coraz mocniej. Wreszcie kręgosłup trzasnął jak zeschła gałązka. Potwór sapnął i runął na ziemię. Bus, moja siostra, puściła ofiarę. Obficie krwawiąc, dowlokła się powoli do ganku, gdzie stała chwilę na drżących łapach. Potem nieprzytomna opadła na deski. To wytrąciło mnie z letargu. Na miękkich nogach dopadłam drzwi. Trzęsącymi się dłońmi odblokowywałam zamki. Gdy wypadłam na zewnątrz, niczego tam nie było. Żadnych psów, żadnych potworów. Tylko plama krwi na ganku. Do rana i ona zniknęła. Nie spałam całą noc, by upewnić się, że wszystko nie było jedynie snem. Z tego zdarzenia na nagraniu pozostał mi jedynie śnieg. Oczywiście, jak gdzieżby inaczej. Za wyjątkiem pierwszych czystych 3 sekund, gdzie na ganku miga cień mojej siostry. Obroniła mnie, pomogła. Czy żyje? Co się właściwie stało? Gdy ranek rozgościł się w moim mieszkaniu, chwyciłam za telefon. Chciałam do niej zadzwonić. Dopiero wtedy uważnie przyjrzałam się wybieranemu numerowi. 9 zer. Zadzwoniłam do rodziców. Nie chciałam na razie im nic mówić o zajściu. Zresztą, jeśli nawet, to jakbym to ujęła.
Próbując nadać głosowi w miarę naturalne brzmienie, zapytałam o numer do siostry. Chyba go skasowałam, a chciałam porozmawiać z nią o busie. Matka odparła poirytowana. Córko, myślę, że najwyższy czas skończyć z tymi bzdurami. Myśleliśmy, że już dawno z tego wyrosłaś i nie będzie trzeba ci pomagać. Albo się ogarniesz, albo terapeuta. Mamo, o co? Dziecko, ty nigdy nie miałaś ani psa, ani siostry.